Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Zagrajmy w... Mogę iść. No, chcesz mieć? No już oni mnie wkurzają. E? Oni się odradzają? Weźcie się chrzańcie. Te dzieciaki powinny mieć nauczkę. Tajemnice posiadłości. Rozpocznij misję. Odzyskaj paczkę. A, wysoko jest. Interakcja.
It would have burned had it not been here. Achilles will be pleased.
Okej, mamy teraz to, co chcieliśmy. Misja wyzwolenia. Uuu, uu. Bardzo kuszące to jest. Jednak nie teraz. Hmm. Hmm. Do domostwa poproszę. Hmm. Bezpośrednio do domostwa tym razem proszę. Dobrze, Achilles, gdzie jesteś?
I have the painting you sent me for. Would you like some help hanging it?
Maybe not just yet.
Ciekaw, co to jest za malowidło.
Tajemnica posiadłości, okej. I teraz jeszcze musimy to załatwić. E? Dlaczego nie zaznaczyło mi? Cholerstwo jedno. No. No, fajnie. Widziałem nawet animację pojawienia się tego konika. Konika, bo ach, no nie będę teraz mówił o hodowli koni teraz. Bo mnie znajoma by mnie zabiła, która się zawodowo tym się zajmuje. Też takie fajne życie ustawione. Z generacji na generację to samo robić i jeśli ktoś ma jeszcze w tym zabawę, to jeszcze tym bardziej to jest fajne. No i chyba źle skręciłem. Co on robi na dachu?
I have your plans. What are they for?
You got them! This, Connor, is the design for a chair that folds. Genius! You won't regret this.
O! Protoplasta Ikea. Ikei. <laughs> Ojeny. O! Dobrze, kolejna misja się pojawiła. W sensie Achilles. Lecimy. Co on będzie miał dla nas? Na pewno kolejną tajemnicę. Chociaż jak teraz musiałbym zobaczyć jedynie. On jest na górze wtedy. A, on jest na górze? On nie jest na górze, on jest niżej. Ale nie niżej niż tu, więc musi być w piwnicy naszej. Piwnicy, sekretnej piwnicy, więc... Aha. Ja nie kumam tego do końca. O co tu biega?
Nie kumam do końca, o co tutaj biega. Jestem na dobrym piętrze, tylko... O! Czy zaznacznik źle działał wtedy? Mylił piętra.
Old man.
O.
Achilles.
Jego ostatnia wola? Przekaż w... Aha. Ciekaw, co pisało w tym... Mm, w tym papierku, co miał. No dobrze, staruszek umarł. Ach, jeny, jeny, jeny. No! No!
What is it?
Achilles has passed.
I'm so sorry.
He passed peacefully and with dignity.
A service, then?
Yes. Please prepare something appropriate. I will see the grave is dug. Can you gather everyone?
Hmm.
Connor, if you are reading this, I have failed to say goodbye as I wanted, but the time never seemed appropriate. I leave this land and all its resources to you. I trust you now know this place has become something of great significance. A community to serve as an example of what this would-be nation could become. But the larger and stronger it grows, the more fragile and difficult to defend it becomes. I hope your friends who are birthing this infant country understand this truth. Your unwavering tenacity and honesty have burdened you with responsibility far greater than any one man should bear. But you, if anyone, are capable. You have given an old man hope that all is not lost. And for that, I thank you. I ask that you lay my bones to rest on the hill overlooking the water. There is no other place on this earth I'd rather be. I am grateful to have met you, knowing you will guide this land and these people to a better future. Yours in brotherhood.
Prayer and sermon do not suit this occasion. Achilles was not a man of God. Not my God, at any rate. But he certainly believed in a guiding force, and he is at peace now, and for that we can be grateful. We lay him to rest here, atop the bluff where he made his honorable and dignified life, so he can remain that comforting presence, the old man on the hill, that we have all grown to depend on. You all had your own relationships with him, your own moments, and I implore you to return here when the time is right for you and share those stories with the waves and the trees. Achilles, you will be missed, but never forgotten. Go safely, old man, safely to where your soul need rest.
I will make you proud, old man.
Hmm, w posiadłości dostępne jest nowe, specjalne odzienie. Hmm. To znaczy jakie? Hmm? Malowidło Achillesa. Cóż to za jedne? Hmm, tak po skosie to nie widać. Jego rodzina. Hm. No dobrze, mamy coś tu jeszcze do zrobienia? Czy to już wszystko byłoby? Oprócz oczywiście chciałbym sprawdzić, jak tutaj. Nowe oddzienie niby zostało odblokowane. O, widzę, widzę. Jaka jest różnica? Jest różnica. Aha, tak to wygląda. No nieźle, no nieźle. Jakąś dodatkową broń też uzyskaliśmy. Nic, żebym widział, ale... Też, porządny strój asasyna, ale... Porządny strój asasyna, ale bardziej powiedział, że ten mi pasuje, odzienie asasyna.
Już się tak przyzwyczai, przyzwycz-, przyzwyczailiśmy się do niego, że nie chcemy się zbytnio zmieniać, więc... Księgowość, rzemiosło, schematy. Aha, ja już mam tych... E... Okej, wszystkich możliwych dostępnych. Co to jest? Butelka lejdel, lejdelska. Brakuje mi czego? E... Hmm. Szklane butelki brakuje mi. Jeszcze raz, bo ja kompletnie tutaj nie cierpię. Piasek. Chwileczkę, można to y, też robić hmm, z tego poziomu? Butelka Lejdel. Szklane butelki. Um, um, szklana butelka. Hmm. Czy trzeba też ją wyrobić najpierw? Hmm. Hmm, szklane butelki, co one potrzebują? Piasek. Hmm. Hmm, piasek. Kupimy cały zapas nawet. Teraz rzemiosło zrobimy. Eee, gdzie to było? Nie, latarnie. Hmm. Gdzie ja to widziałem? Szklane butelki. O. Tak, skonstruuję trzy może. Teraz e, butelka lejdejska. Nie wiem, po co ona jest.
Mm. Co potrzebuję dalej? Generator elektrostatyczny. Mm, piec Franklina. No. Mm. Planeta, planetarium. Potrzebuję czego? Ruda miedzi. Okej. Zapasy. Trzy sztuki poproszę. Mm. Rzemiosło. Szklana harmonika. Czy mogę to teraz sprzedać? Okej, nie. Dobrze, rzemiosło. Co mnie teraz najbardziej interesuje? Nie bomby dymne, czy coś takie rzeczy, tylko nie to. Mnie interesują teraz tylko te rzeczy. Chwileczkę, co potrzebuję do tego? Krzemienie. A, to będzie na pewno pod minę e, krze... E, krzemienie. Jak się tu krzemienie? Czy też trzeba je zrobić? Krzemienie. Hmm. Czy trzeba najpierw wyrobić krzemienie? Nie. Hmm, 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 hmm. Trzeba je wyrobić. Co za... Okej, okay, ruda ołowiu oraz wapień trzeba. Minerały, ruda ołowiu oraz wapień.
Aha, tu jest zaznaczone, ile mamy już danej rzeczy. Tak sobie wykupujemy. Hmm. Rzemiosło. Gdzie to było do jasnej? Eee, krzemienie. O. Konstrukcja. dwieście ten. O jeny. Dobrze. Angielski pistolet skałkowy. Ja sobie tylko coś jeszcze jedną rzecz zobaczę, sprawdzę. Kacza stopa. Oni naprawdę żądają zawsze krzemień. Aha, bo krzemień był jako używano jako, jako część w broniach. Włoski pistolet skałkowy. Zobaczymy, co to to będzie może. Ale że krzemienia trzeba będzie sporo narobić, to um, schematy, wynalazki, przymioty specjalne. Nie to. Hmm. No, no. No. Ja pierdzielę. Ma, a, materiały, krzemień, spacja, konstrukcja, brakujące zapasy. Czego już mi brakuje w tym wypadku? Rudy ołowiu. E, kupimy wszystko. E, czego mi teraz brakuje? Wapnia. E, mhm. Angielski pistolet skałkowy. Zrobimy to. Sobie będę miał już wszystkie bronie odblokowane. A i jeszcze nie można inne już więcej go robić. Francuski pistolet skałkowy. Mm. I krzemieni mi brakuje.
Eee, krzemienie. Wybierzemy. Konstrukcja już trzysta pięćdziesiąt to kosztuje. O, demyt. Został stworzony. Francuski pistolet został już też stworzony. Kacza stopa nie została jeszcze stworzona, ale już jest stworzona. Hmm. Jeszcze chyba jeden mi brakowałby. Krzemień. Już czterysta funtów oni żądają. O, jeny, jeny, jeny. Eee, jeszcze to. Pistolet skałkowy Królewskich Sił Morskich. O. Dobrze, wtedy chyba każdą teraz broń palną, nie, dost-, nie wszystkie, ale wszystkie, co szło w ogóle stworzyć, mamy dostępne, bo te, co były w sprzedaży, były definitywnie gorsze od obecnych. Francuski pistolet. Słyszycie to w nagraniu? Nie wiem właśnie. Czy będziecie słyszeć to w nagraniu? Daleki zasięg minus dwa. Francuski pistolet. A, chwileczkę, bo ja teraz gubiłem. Jeszcze raz badanie. I teraz id-, idę tylko w S. Znaczy się francuski pistolet. Plus jeden, minus dwa. Włoski pistolet skałkowy. E, nie dziękuję. Minus dwa, minus dwa. Plus jeden. O, nic ciekawego wtedy nie ma. Jeśli to było wszystkie bronie palne, jakie mieliśmy w ogóle dostępne. Oj, to bida, bida. Teraz pytanie, czy... Teraz pytanie jest, czy się różnią w zależności od miejscowości też kupienia. W sensie, e, czy w Bostonie jest ta sama broń, co w, sprzedawana też w, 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 w Nowym Jorku. Hmm. Hmm. Co tu mi jest potrzebne? Nici. Hmm. Nici, no dobrze, zrobimy.
Duże juki. Ile to też już kosztuje? Hmm. Się tak też zastanawiam. Hmm, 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 hmm. Tak się zastanawiam. A, cztery tysiące pięćset jest tu wskaźnik. Dobrze. Dobrze. Więc do następnego odcinka. Na razie.